Dzisiaj T V N uraczyło nas solidną porcją przekłamywania rzeczywistości. Zaczniemy może od początku, w ogóle będziemy szli po kolei.
Zabiłeś, zostaniesz zabity i koniec. To jest moje zdanie na ten temat. Głowa za głowę.
Ale to sąd wymierza karę.
Przed chwilą widzieli Państwo człowieka, który mówi jak normalny człowiek, że mordercę trzeba, świadomego mordercę, celowego mordercę oczywiście, nie zabójcę, tylko mordercę, trzeba po prostu powiesić i, i koniec, pokazuje takim wymownym gestem. A za chwilę potem pan Kamil Durczok kłamie bezczelnie, yy, mówiąc, ale wyroki wydaje sąd. Otóż nie jest to prawdą. Ustawodawca, zresztą bezprawnie, pozbawił sąd możliwości wydania wyroku, czyli konkretnie kary śmierci, bo kara śmierci została skasowana przez ustawodawcę. Więc to nie sąd wydaje wyrok, tylko ustawodawca, Sejm Polski, na polecenie tak zwanej Wspólnoty Europejskiej, czy tam Komisji Europejskiej w tej chwili, nam wydaje, wydał, wydał zakaz skasowania śmierci. Nawiasem mówiąc, nawiasem mówiąc, jest to tylko zalecenie numer sześć, to wcale nie Wspólnoty Europejskiej, tylko Rady Europy, zupełnie innego organu. Znaczy zalecenie nasz rząd potraktował dosłownie. I o czym Państwo może nie wiecie, lat temu trzy podpisał w Wilnie na, na konwencji Rady Europy, że zniesie karę śmierci, uwaga, równie w wypadku wojny. Jest to banda durniów, którzy na polecenie zagranicy, za obiadki w Brukseli czy gdzieś tam, prawda, dowolną bzdurę podpiszą, bo takim kazali.
Protest trwa i należy wytrzymać, ponieważ strona rządowa nie przedstawiła nic.
Tu oglądacie Państwo przykład patologii, która już jest tak normalna, że nikt na to nawet uwagi nie zwraca. Otóż, proszę Państwa, rząd jest zwierzchnikiem i pracodawcą tych celników. Nie może być pertraktacji z rządem. Rząd nimi ma rządzić, a nie z nimi pertraktować. Od pertraktowania mogą być transportowcy na przykład celnikami albo ktoś inny, ale nie rząd. Nie może zwierzchnik pertraktować ze swoim poddanym, bo wtedy robi się normalny bałagan w państwie. Przypominam, że tej pamięci Ronald Reagan, jak mu zrobili strajk kontrolerzy powierzchni, po prostu wpakował przywódców do kryminału i na drugi dzień zapanował w kraju spokój. Natomiast to, co się dzieje w tej sprawie, no to oczywiście pytanie brzmi, po jaką, po jaką cholerę w ogóle są cła? I drugie pytanie, właściwie skoro się mówi o abolicji podatkowej, to może by zrobić abolicję celną. I ten, ten trzydniowy korek by się wtedy od razu rozładował.
Nie epatujemy opinii publicznej opisem przebiegów zdarzeń w Pałacu Prezydenckim. Między innymi dlatego, że gdybyśmy uznali za stosowne opisywać, jak wyglądają niektóre konsultacje w Pałacu Prezydenckim, to pewnie byście i tak Państwo nie uwierzyli.
Proszę Państwa, dochodzimy do sprawy zupełnie skandalicznej.
Otóż y, mamy spór na osi pan prezydent, pan premier. Już mówiłem o tym wczoraj na, na blogu w bankierze kropka p l, że jest rzeczą niedopuszczalną, niedopuszczalną, żeby rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych się wypowiadał, że prezydent absolutnie żadnych powodów, żeby odwoływać z Brukseli ministra spraw zagranicznych. To jest niedopuszczalne takie, takie słowo, nawet gdyby było prawdą, że żadnych powodów nie było. To nie znaczy, że tak wolno się mówić, panu prezydencie. To samo dzisiaj robi jego ekscelencja Donald Tusk. On, on mówi, że Państwo byście nie uwierzyli, jakie głupie, bo to w domyśle, są te konsultacje z panem prezydentem. Ja głęboko wierzę panu premierowi, że tak jest. Powiedział to z uczuciem, ja w tak wierzę, że tak jest. Ale tak nie wolno mówić. Na litość boską, pan prezydent jaki jest, jest to formalnie głowa, głowa państwa. I jeżeli wzywa pan prezydent, co zrobił słusznie, na słusznie, uszy, konsultacje przyjechał, nic się nie stało. W tych czasach leci samolotem z Brukseli do Warszawy to jest dwie godziny, prawda, i nie ma, nie ma w ogóle, w ogóle o czym mówić. Przyjechał, to przyjechał, a to nie jest powód, żeby się zachowywać. Także jeszcze raz, merytorycznie, być może premier ma rację, ja w to głęboko wierzę. Ale no, jakieś formy do jasnej cholery muszą obowiązywać w kraju cywilizowanym. Natomiast co do sprawy pani Barbary Blidy, to jest zupełnie monstrualne o nieporozumienie. Otóż kto może być winny śmierci pani Barbary Blidy? No tylko pani Barbara Blida. Ona strzeliła do siebie. Jeżeli ktoś twierdzi, że to jest nieprawda, że to było ten, prawda, takie słowa samobójcy brzmiały towarzysze, nie strzelajcie, to proszę bardzo, proszę tak zarzut postawić. Jeżeli nie, to winna jest tylko pani Barbara Blida. Dawniej się przychodziło się kogoś ratować, to się mu kładło pistolet, prawda, że mo może wolił sam się zastrzelić, prawda? I ten człowiek nieraz wybierał takie rozwiązanie, które oszczędzało honoru, rodzinie, przykrości, prawda, podatnikom kosztów i tak dalej. Otóż nie rozumiem w ogóle, o co jest ten... No, skoro Barbara się zastrzeliła, to, to jakiś powód miała. I cała reszta jest absurdem.